Twoje na moje. <laughs>
<laughs>
Yo, cześć, a z tej strony
Kebab!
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 Kebabino! <laughs>
A, cwane grzybiana.
Gram dzisiaj w Mini Metro, bo dużo osób chciało to zobaczyć. Mini Motorways dalej będzie, tylko takie jakieś zróżnicowanie, nie? Bo nie chcę wracać do FNF, Friday Night Funkin', a jakieś inne gierki. No to powrót do 2016 roku, kurwa, nie wiem.
Te trudne słowa.
A zacznijmy od pierwszego poziomu Mini Metro. A, dobra, no to klasyk robimy. Mamy chyba...
A on mnie chuj nie wspomni.
Co ty mówisz do mnie?
Nie, nic, nic, nic.
Wiesz co, zrobię tak. Mamy 3 do dyspozycji, więc <clears throat> stworzę już od razu 3 te. Dobra. Ja sobie połączę żółtą, żeby tak szła w kółko, a nawet lepiej bym zrobił. Nawet bym lepiej zrobił. Żółtą bym połączył z trójkątem. O! O, i kozak. I tak bym to zrobił najlepiej. Co nie, przystojniaczku?
Cicho bądź.
<laughs> Nie uważasz tak.
Cicho bądź. <laughs> Nie no, szczerze ja tak.
Nie no, szczerze uważasz. <laughs>
Nie no tak, no tak, no tak, szczerze.
A, szczerze uważasz tak, nie?
Szczerze tak. Szczerze uważam.
Tak, czekaj, bo to trochę bałagan się kurwa zrobił. Niepotrzebne.
No na chuj ten bałagan.
<laughs> Nie wiem na chuj ten bałagan, wiesz? Nie mam pojęcia.
<laughs> Nie wiem po co ci, nie wiem co ci dodaję.
Okej. Zróbmy takie coś, widzowie, że po jednej stronie będzie niebieska. Niebieska kolej krążąca, a pomiędzy tym będzie żółta, a tu po drugiej stronie będzie czerwona. I tak będzie chyba najlepszy pomysł, moim zdaniem. No chyba mniej więcej zasady gry znacie.
To jest genialny pomysł.
Generalnie mamy pasażerów, jak widzicie, mamy tu trójkąta i kwadrata przykładowo. I to oznacza, że oni chcą z tej stacji dojechać do, niezależnie gdzie, po prostu do tego, jaki mają kształt, tak? Czyli oni sobie teraz wejdą do tego pociągu i część, ten kwadrat wsiądzie na kwadracie, reszta na trójkącie. Znacie chyba te zasady, są mega proste zasady. A zmienimy trochę zasady i zrobimy tak.
Każdy...
O.
Zmienimy trochę zasady.
<laughs>
A, jak znacie zasady, to zmieńmy je wszystkie. Cóż.
Stinky cheese.
Dzięki pisz. Ale jestem dobry.
Okej, tak będzie git. Co mówisz do mnie?
Jestem dobry w Minecrafta.
Dobrze.
Dzięki.
Dostaliśmy lokomotywę i możemy teraz wybrać albo tunele, Buduj więcej linii przez rzekę albo wagonik. Weźmy sobie póki co tunele. Jakiegoś wagonika nie potrzebujemy.
Dawaj tunele.
Tak, <clears throat> tunele będą lepsze. Okej, się wyciszę na chwilę. Tak, ja wiem, jak działa lokomotywa. Wiecie co, jeżeli mamy już dać lokomotywę, to dałbym ją, kurwa, tak, na niebieską linię damy. Ja wiem, jak działa to i damy ją, czekajcie, czekajcie, żeby on trochę odjechał. O, w tym miejscu ją damy. Tak, żeby mniej więcej to jakoś funkcjonowało normalnie, nie?
Sorry, mama mnie na szluga zawołała.
<laughs> Kamera żółte.
Kamele żółte!
<laughs> Oh God.
Fabian, kamele żółte teraz!
<laughs>
Ale mamo! Teraz! W tej chwili!
O kurwa. Zakrztusiłem się, gościu.
Nie ma za co.
Kameluchy. <laughs>
Kameluchy!
Zrobimy to chyba tak, widzę, patrz, to połączymy to z tym. A tutaj tak. Nie chcę to łączyć tak, żeby to szło przez trzy kółka, bo to jest bez sensu. Wolałbym, żeby to było jakieś zróżnicowanie, tak żeby...
Masz rację.
<laughs> Dzięki. Wolałbym, żeby to było jakieś zróżnicowane, by nie było takiej sytuacji, gdzie na przykład z kółka pierwszego wchodzi trójkąt i on musi przejechać przez wszystkie trzy stacje z kółkiem, a tak to przynajmniej sobie może jeszcze wyjść po drodze, nie? Mamy dwa tunele, trzy tunele, więc możemy wykorzystać sytuację i zrobić na przykład o taką akcję.
Oczywiście.
Akcja obligacja, widzowie.
No tak.
Akcja obligacja.
Nacja, degustacja.
<laughs> Spermatycka.
<laughs> Degustacja spermy, no.
<laughs> Nie!
<laughs> No cóż.
A no.
Ogólnie, dać ci ciekawostkę?
Jak często jesz?
Nie.
A, nie taka ciekawostka.
Nie, nie taka. <laughs> To byłoby pytanie, ale ogólnie... Za dużo mówię ogólnie, ale patrz, tego impostora, którego...
Ogółem.
Zamknij się! Ja tak nie chciałem mówić ogólnie, ale powiedziałem przez ciebie.
O, tak zrobimy, będzie lepiej.
Nabrałeś mnie.
Lokomotywy dodatkowo. Tunele 2 czy linię? Ale weźmiemy linię kolejną. I teraz tak, zatrzymamy sobie grę. Przeanalizujemy, jakbyśmy mogli zrobić tą linię. Myślę, że tą linię byśmy ustawili w tym miejscu. A wtedy byśmy obsłużyli trochę żółtą linię, żeby nie było takiego problemu. Więc tak, tak właśnie to zrobimy. Tą <clears throat> niebieską linią, jasno, zrobimy tak. Wtedy niebieską możemy wypierdolić z tego i połączyć tylko z kółkiem.
Z kółkiem. I na odwrót.
I teraz tak, mamy to i połączymy to z tym, z tym, nie, z tym, kurwa, z tym, z tym, z tym i comeback.
Okej. I teraz to może jakoś normalnie funkcjonować.
Idealnie. Dać ci tę ciekawostkę.
<laughs> Co no mów.
Tego impostora, co sobie kupiłem, co nie? To teraz siedzi w rogu u mnie i ma kapsel od piwa na głowie.
No. <laughs> Dobrze.
Jakiego... Jak się zastanawiasz, jakiego piwa? Hard Made. Hard Made.
O kurde, widzowie, mamy problem teraz. Doszła ta. A nie, tu są dwie ciuchcie, więc na spokojnie. To nie ma problemu żadnego. <clears throat> Są dwie ciuchcie, to nie ma problemu. One sobie poradzą na spokojnie. Tutaj jest czerwono, tylko się zastanawiam, czy dobrze jej idzie. Ale tak dojdzie kolejny poziom, to o, dodamy tutaj do czerwonej linii ciuchcie, wtedy połączymy sobie czerwoną z trójkątami dwoma i zrobimy takie jedno wielkie kółko, nie? Więc wtedy to by miało duży sens, żeby tutaj jeździły ciuchcie. Do żółtej dołączymy? Czy do żółtej dołączyć? To kurwa, nie wiem.
A nie ma maszynistą. Ja nie wiem. Jest.
Czym jest Inter? A to jest ta większa stacja pozwalająca więcej pomieścić.
Większa stacja.
Dobra, spoko. Więc to muszę trochę zatrzymać. Teraz tak, tu jest za dużo, ewidentnie tu jest za dużo, więc zrobimy...
Czy ja nie widzę kursora w ogóle?
No niestety.
Ale dupa.
To jest tu połączone. Spoko. To zrobimy tak. Tak, tak to zrobimy właśnie. Są dwie ciuchcie, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A, jeez. Czekaj, zobaczmy, jak to wygląda na razie. A, bo to zaraz zniknie, no, to zniknie już. I wtedy nic nie jest połączone do tego kółka, to musimy tak zrobić niestety. A mamy dodatkową linię, tak? Mamy dodatkową linię. Więc, dobra. Nie, mamy tylko ciuchcię dodatkową. Gdzie byśmy oddali? Jak myślisz, gdzie by się opłacało?
Według mnie chyba na niebieski.
Niebieską tą?
No tak.
Albo do tej byśmy dodali.
No jedną z tych dwóch, bo na tamtych mi się nie widzi.
Dodam do tej. I wtedy obsłużę jeszcze... Kurwa, słabo, to będą 3 kółka, 4 kółka, ale chuj. To zrobimy tak wtedy.
Tak. Puszczę. Teraz tędy. O, i tak to może jakąś... Kurwa, czekaj, puść. Masz to puścić. Jest, puściło. Teraz łączymy z trójkątem. Okej, połączone z trójkątem. Lecimy. Teraz to może działać.
Let's go.
Okej, teraz to może jakoś funkcjonować. No jak mówiłem, nie chcę, żeby po prostu było kilka takich samych stacji pod rząd, nie? To jest najgorsze, co może być praktycznie.
No tak.
Tu mamy tak pod rząd trochę. Najpierw tak.
Wiesz, ja nie widzę twojego kursora i ja takie, no tak, za dużo, za dużo.
Da, zajebiście gadasz!
<laughs> Tak dobrze mówisz, Kamil. Tak nie ty, to kto?
Ty to masz... Ty masz łeb!
Ty to ma. Makówka pracuje.
A, god, tutaj to nie jest połączone. O kurwa. No to mamy problem.
El problem?
Ale problemu.
Noż, najgorszy rodzaj problemu.
<laughs> Co?
<laughs> Najgorszy rodzaj, no, el problemu. Buongiorno.
Problemunio!
Kamery żółte.
Te dwa pociągi sobie nie radzą, ewidentnie. Więc trzeba będzie dojebać na niebiesko, ciemno-niebieską linię, dodatkową lokomotywkę.
Dajesz dojeb tam.
Ale to czekamy, bo jest dopiero niedziela.
A, nie handlowa.
Lokomotywa. No kolejną stację weźmiemy taką, teraz tak, dopierdalamy tutaj. Kolejną ciuch, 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 ciuch.
Ciuk, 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 ciuk się.
Ciuch, ciach.
Cich, ciach. Cinkciarz.pl.
Już wolę tak, żeby to wyglądało, bo to jest jedyny ten. Jedyne miejsce takie, gdzie to jest, kurwa. No tak musimy to połączyć. To może żółty bym dołączył jeszcze do kwadrata. Dwa kwadraty pod rząd, to jest useless, widzowie. Do kółka.
Też tak mówisz.
Też tak sądzisz?
Nie, mi też tak mówisz, że jestem useless.
<laughs> Czasami się zdarza, ale spokojnie.
Nie wybaczę ci tego. Ale Cwelson mnie bije.
Krekotek? Krekotek?
<laughs> Nie, jakiś kuźwa Pablo.
Z krekotkiem się bije, kurwa. <laughs>
O, kuźwa płonący mruczek. <laughs> Mówiąc o useless osobach, zobacz na kadr niżej.
Co tam? <laughs> Pablo!
<laughs>
Siema!
Siema, Pablo.
Pabulino!
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Siema.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Strasznie głośno jesteś.
No, przycisz go.
Siema, Pablo.
Siema.
Co tam u ciebie?
Nudzę się.
Zajebiście.
Jo!
Genialne.
Zajebioza!
Jakby tego nam potrzebowało. Tego nam potrzeba, nie potrzebowało. Nie umiem mówić.
Spoko, też nie potrafię, ale się nauczyłem.
Tata pomagał?
Niezbyt.
No cóż.
O, i teraz to może jakoś normalnie funkcjonować.
Kamil, w co ty grasz?
Gram w tego, mini metro.
Aha.
<laughs> Dużo ci tu mówi, nie? <laughs>
Okej.
Aha, co za gej.
Co? Pablo, jakbyś ty to ujął? Pizda?
<laughs> Co za menda pospolita.
<laughs> Co klekot? Ty moje na moje, twoje na moje.
<laughs> O god, czekaj, bo ja się zapatrzyłem, kurwa.
Tam jeszcze jest kółko, dwa kółka.
O god, czekaj, bo to się robi faktycznie niebezpiecznie w tym momencie. Mamy ciuchcie, wagon i krekotka.
Dwie stacje.
Krekotka.
Klekotek.
Krekotunia.
Mruczek.
Dodajmy jedną ciuchcię tutaj. Kolejną.
Mhm.
Czekaj. Bo tu kurwa... A, tu są trzy, dobra. Tu są trzy. Połączmy to... Nie, może nie w tym miejscu, a między tymi, o. I teraz byłoby zajebiście. A tutaj jebnijmy wagon na niebieską, czy na żółtą. Na żółtą jebnę wagon, żeby mogła pomieścić więcej kurw te graczy. O jeez, dawaj, dawaj, szybko tutaj. O, dobra, uratowałem sytuację, widzowie.
Kolejne koła są, kolejne koła są.
Fuck.
A tam to połącz z tym, z granatową.
Czekaj. Jest zbyt, zbyt nieidealnie wręcz. I to nie ma sensu, żeby teraz to łączył. Czyli tak, to muszę się pozbyć. Tu nie jest połączone, tak? Dobra. Uznajmy, że jest git. Tutaj.
Dobrze.
Mamy dwie stacje, ta już się cofa, ta jest nie okej.
Ja dupiam. Jest niedziela, dobra, lokomotywa. Wagon. I teraz tak, zatrzymajmy. Dodamy lokomotywę drugą do tutaj. Do żółtej. Czyli gdzie jest wagon? Tu jest wagon, to ją dodamy. O, w tym miejscu, spoko. Lećmy dalej. A mamy jeszcze wagonik, wagoniuno. Do czerwonego mi się zdaje, albo do zielonego. Do zielonego ewidentnie.
Zielonego dawaj.
Dobra, tu się cofa. Ale tutaj się cofa.
Mam pytanie.
Jest git. Dobrze.
Gwiazdka. Co to jest gwiazdka?
Kurwa, widzowie.
Oczekuję na odpowiedź.
Czekaj.
No zobacz tam, tam jest przeludnienie.
Dzieje się źle, widzowie. Przegraliśmy.
Ale to zjebałeś.
Boże.
O god, dawaj, spróbujmy menu.
Nie mamy na chwilę, a ty już przegrywasz.
Byłby Londyn. Prawie 1000. Spróbujmy Paryż. Paryż będzie, o Jezus, bardziej rozjebany, ma więcej rzek.
Jebany Paryż.
Okej.
Nigdy nie lubiłeś Paryża, co nie?
Nie zdarzyło mi się lubić.
Dlaczego?
<laughs> Co?
Dlaczego nie lubiłeś Paryża nigdy?
A w sensie nigdy nie byłem w Paryżu ogólnie.
A. Jak nie lubisz, to nie oglądaj.
<laughs> Dobrze.
To jest ten sam, wiesz, styl.
Te. Motyw.
Motyw. Wolę mówić styl, okej?
Dobrze.
No. Pablo, co tam u ciebie, jak oceny?
Motywu Unia. <laughs> Ale ty kompleksy lubisz robić, nie?
Jest środek lata. No tak, lubię. Kamil, dzisiaj się nie pytałem o ciebie o jedną ważną rzecz.
<laughs> Jak tam twoje stożkowane, rożkowane?
Jak cycory.
Cycory!
Układają się.
Normalnie się układa, a co? Ciekawi ci to?
Bardzo.
Nie wiem.
Jak codziennie się pytam, to chyba bardzo, co?
To połączę z tym. Następnie trójkąt, kurde. To trzeba z tym połączyć. Niebieską trzeba połączyć, o tak. Zmieniałem wtedy koncepcję. O i super.
Kółko.
<laughs> Dzięki.
No, to jakoś normalnie w końcu funkcjonuje. Nie ma dużego problemu.
30 osób. Mhm, no tak.
O, god.
Trójkąt.
Dzięki.
Jaki kwadrat?
O, trzy trójkąty pod rząd. Nie jest dobrze. Lokomotywka. Tunele.
Do tego.
Tunele.
Tunele weź i do tego, wiesz, żółtego daj lokomotywę.
Lokomotywy dam żółtego. W takim bądź razie on będzie w stanie więcej stacji pomieścić, przez co... A, tak, zrobimy właśnie.
O zdrowie.
O, poszło. O Jezu!
A zębów się nie myje.
No niestety. <laughs> Zębunie.
Połowa została. Nie trzeba. Nie zauważyłem, że jest nowe kółko.
Co? Nowy... A, nie, co powiedz, no powiedz, czekaj, ja usunę.
Kółko!
Co? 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 Gdzie?
Kółko!
A.
Trójkąt!
<laughs> Dobrze. Złe miejsce zrobiłem to.
Bo cztery trójkąty pod rząd będą.
O god, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. To z tej strony. O, ideolo, ideolo. I wtedy mamy tak, jest git.
O, to wygląda jak odznaka z Pokémon.
Nie.
No, wcześniej, jak była jeszcze ta linia do tego kółka. Wyglądało trochę. Koło!
Jest.
No i gites.
No i gitara.
Maszynista na plus.
Myślę, żeby to usunąć i to połączyć z... A nie mogę, dobra, to nieważne. Tak, nie będę w stanie, to muszę. O, zajebiście.
Kwadrat tam jest, ale jazda.
Zajebiście, wtedy usuniemy to z tego, żeby usunąć wtedy. No okej, no jakoś to trzy trójkąty pod rząd, ale chuj. Ale chujnia.
Łynia z grzybnią.
Chujnia z grzybnią.
Dobra, jakoś to funkcjonuje normalnie. Lokomotywa, linia czy Pentagon, czy ten interchange. Nie no, linię weźmiemy. Chociaż nie, interchange. Póki co jest dobrze. Wtedy byśmy dodali
Jaki miałeś wybór?
by też ten, stację kolejną. A wiesz, co zrobimy wtedy?
No.
Zrobimy taką sytuację. O, i połączymy to z tym. I super.
Ale sytuacja.
Ale sytuacja. <laughs> Ty to zawsze lubisz dobre sytuacje.
Sytuacja, degustacja. <laughs> Sytuacja w FIFA, a to jest ale sytuacja.
O.
Ten Szpakowski chyba miał ten, że ale sytuacja, ale sytuacja. Nie wiem, bo nie gram w FIFA, nie jestem gejem. Kamil, grasz w FIFA?
Nie.
Poprawnie.
O kurwa, patrz, się pojawiło. Patrz, jaki prysz wyskoczy.
1, 2, 3, 4, 5. Pięciokąt!
Ale prysz wyskoczył, ja walę.
Pięciokąt, gościu.
<laughs> Ile liczyłeś?
Czy faktycznie? 1, 2, 3, 4, pięciokąt!
Ale pryszczo wyskoczy, czekaj. Dobra, pięciokąt sobie poczeka.
Coś mi się przypomina.
Jest piątek.
Weekend początek.
Lecimy, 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 lecimy. I kupujemy zaraz ten, mosty.
Kamil, wiesz, jak to się mówi? Piątek, weekend to początek. Co? O, spaghetti mam. Za dwóch widzowie.
Spaghetunia.
Jedzenie.
Dawaj, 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 sobota, niedziela. No musimy przeczekać to, widzowie. Lokomotywa. O, w dupę, serio? No nie po drodze nam z tym. Nie po drodze nam ewidentnie. Ale co możemy zrobić? Wiem, co możemy zrobić. Wtedy to usuniemy i połączymy to z tym. I tu dodamy kolejną linię. Ma to sens? Ma to ewidentny sens. Obsłużymy ruch. Może jakiś minimalny, ale still, coś jest, prawda? Jest. A tutaj damy do niebieskiej. Tu wydaje mi się, że trzeba będzie jebnąć to, ale nie jestem pewien. Tak, bo tu najwięcej osób trafia. Kurczę, może zostawmy to. Nie mam wagonów? Myślałem, że wagony mamy. O, jeez. Ale przerypane.
No jest źle. Ewidentnie jest źle.
Siema. Ej, chłopaki, ja lecę, będę wieczorem.
Siemasz.
Siema.
Jasne, spoko, hej. Zdąży? Zdąży? Wziął, dobra, okej, wziął. To już nie ma kryzys zażegnany. Sobota, niedziela, dobra. Czekamy. Kurwa. Nie weźmiemy.
Mam nadzieję, że się nie nudziłeś.
Raczej nie.
O. Okej.
A co?
Gościu, jem spaghetti. To pachnie jak żarcie dla psa.
Dobrze.
To dobrze właśnie.
Ty, mam problem.
Kwadrat, ten trójkąt i kwadrat.
Chłopie, mamy problem. Ewi, zamknij łeb, mamy problem. Nie przemyślałem tego, co się dzieje.
Kółko!
Nie mam jak tam dojść nawet, nie?
Kamil, zdupcyłeś znowu.
Czekamy do niedzieli.
Jak nam zepsujesz... Jesteśmy w Paryżu, co nie?
O kurwa.
Jak nam zepsujesz metro w Paryżu, to gościu, nie wybaczyć tego.
Please, mate.
Kółko, kółko!
Please. Tu se pora... O shit, nie poradzi se. O god. Wziął. Obsłużył. Kurwa, dalej. Tu wraca. Tu jest za dużo. O shit.
O mój Boże, kółko! Drugie kółko!
Tu musiałem jebnąć, dobra. Tunele jest. Zatrzymajmy grę.
Dobra, musimy tamto koło i drugie koło też.
<laughs> What the fuck?
Nie ma za co.
Gdzie oni chcą dojechać? Do tych miejsc, tak? Czyli zrobimy taką linię. Tak.
Za co?
Tak. Tu powinno być... Jest okej. Kurwa, jest źle.
Koło!
Tutaj się cofnęło. Tutaj, koniec gry.
O Boże, dobra, no i koniec.
Dobra.
No tam też był koniec.
Ta gra jest mniejsza. Dobra, jeżeli byście chcieli więcej tego, jak się męczymy, męczę.
A to co?
Czy nie?
No ja tak, jem spaghetti, które smakuje jak żarcie dla psa.
Dobra, zamknij łeb, nara.
Nie.